Dzień dobry Państwu. 25 maja 2022 roku. Dawno nic nie było na temat moich modeli. Dzisiaj skupię się na kolekcji wydawanej przez Deagostini. Ta kolekcja nazywa się Legendy FSO. I dziś doszły do mnie dwa numery, ponieważ mam prenumeratę, zawsze dochodzą do mnie dwa numery. Dzisiaj 9 i 10. Chyba prenumeratorom wysyła się dwa numery, nie wiem. Zwykle właśnie do mnie zawsze przychodzą dwa. Dzisiaj jest też kolejny prezent. Wcześniej był kubek, był plakat i tak dalej. Dzisiaj jest breloczek FSO. No dobra. Teraz zobaczcie, one tutaj są pokazane jeszcze w tych gablotkach swoich, nazwijmy to. Jeszcze żadnego nie wyjąłem. Na razie cieszę się nimi tak, jak stoją. Tutaj widzicie, jest FSO Ogar, którego widzieliście. Tu jest Warszawa 203P. Tutaj jest kolejna Warszawa 203P, którą dostałem przez prenumeratę razem z częściami do tej prenumeraty, czyli Ursusa w skali 1:8. Tutaj aktualizacje też będą. Tu jak widzicie jest polski Fiat 125p Cabriolet. Tutaj FSO Ogar, czyli jeden z tych dwóch, które dzisiaj przyszły. Tutaj jamnik. O jamniku w skali 1:1 możecie sporo dowiedzieć się z mojego kanału, bo śledziłem budowę od pierwszych cięć, że tak powiem. Byłem tym też jednym ze sponsorów. Ufundowałem jeden egzemplarz Poloneza Borewicza, czerwonego zresztą, z którego zdaje się trochę części jest w jamniku. Tutaj FSO Syrena Mikrobus, nie widziałem chyba na żywo. Tutaj Syrena 104 Furgonik, Warszawa 210, fajny samochód. Stoi w Chlewiskach, 15 km ode mnie. Tutaj FSO 1300 Coupé. Ten Wars też stoi w Chlewiskach, teraz przypomniało mi się. A tutaj kolejny z dzisiejszych. Jest to FSO Polonez Pickup trzyosiowy. I ten, jeśli dobrze pamiętam, też stoi w Chlewiskach. Muszę się tam wybrać i pokazać Wam jeszcze raz, skupić się na tych prototypach. Więc tak one się, proszę Państwa, prezentują. Nie pamiętam, ile będzie wszystkich numerów. Tak czy siak w następnym, proszę Państwa, spodziewam się o takiego Poloneza MR83. Trochę ożywi kolorystycznie tą kolekcję.
Tu jeszcze rzut oka na nie wszystkie. No nie mam takiej gablotki, żeby je tak ładnie wyeksponować, ale chyba trzeba będzie taką zrobić. Miałem skupić się na modelach w skali 1 do 18, ale tutaj te modele są tak fajne i są tak ciekawe moim zdaniem, bo są to prototypy. O niektórych nawet pewnie wiele ludzi nie miało pojęcia. Skala tego oczywiście 1 do 43. A tutaj też 1 do 43, ale jest to seria. Ten akurat był kupiony wbrew pozorom nie na poczcie, ani nie na Orlenie, tylko na Shellu i na Shellu okazało się, że był tańszy niż na Orlenie. Nie wiem, czy wszystkie Orleny mają takie same ceny, czy nie. Tak czy siak ten kosztował, poczekajcie, nie, tutaj już nie ma ceny. No tak czy siak taniej niż na Orlenie, mniejsza o to. Nawet wygląda lepiej niż oryginał, bo ma szerszy rozstaw kół. Nie jest taki wąski. No i to takie odstępstwo. Ogólnie za tą kasę całkiem spoko model. No dobra, to by było na tyle. I widzimy się w kolejnych aktualizacjach. Jeszcze poczekajcie, bo temu to się chyba nie przyglądałem tak bliżej. A tutaj jeszcze on ma przecież takie światła. No nie wiem jak wy, ale ja oceniam jakość tych modeli bardzo dobrze. Biorąc pod uwagę to, ile kosztują. Widzicie, jak dobrze je trzymać. Nieodpakowane, nawet taki upadek im nie zaszkodzi. Jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa. Odebrałem od teścia przestrojone, gotowe do założenia radio do Poloneza. Radio na pierwszy rzut oka, no może Wam się wydawać, że jest w super stanie, ale jednak no patrząc bliżej, tu troszeczkę wytarte, tutaj ta gałka delikatnie wyślizgana, ta jest jak nowa oczywiście. No myślę, że nie powstydziłbym się takiego radia w tym moim Polonezie, który ma 40 parę tysięcy, jeszcze folię na podłodze, ale gdzieś tam jeszcze mam egzemplarz, który nigdy nie był zakładany i planuję założyć właśnie tamten. Taki, po którym w ogóle nic, żadnego zużycia nie widać.